This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Witamy wszystkich.
Hej, hej, hello.
Więc zacznę ja, a później Karo będzie prowadzić, bo ja się tu poplątałem trochę. A więc tak, to jest weekendowy offline ponownie. Może to już jest tradycja, może nie. Trochę drapiemy dużo w tym weekendzie, weekendach, bo nam się nudzi.
Na razie, bo nie ma działki.
Wiesz, na razie, bo nie ma działki. Jak będziemy chodzić na działkę, to nie będziemy już tak drapać dużo i offline'owo, bo się sezon działkowy otwiera już mocno. Jak tylko przestanie padać.
<laughs> I być tak zimno.
Dobra, być tak zimno, ale już, już tam tego trzeba będzie coś. Dobra. A więc tak.
Tu są oczywiście, kochani, zdrapki, które żeśmy wrąbali.
Tak. Ty mów, a ja pokazuję też. Tu, tu, tu. Te, co my wrąbali, pokażemy przekrój.
<laughs>
Ja tu prze, prześmignę. Grubo, grubo. Dobra. I tu są super, super linie. Eee,
Porzuciliśmy na razie szczęśliwe linie i małe krzyżówki, bo one wielkie G dają.
tak, tak, tak. Jakieś ekstra linie. Ale to ogólnie wszystko daje wielkie G, ale jest tutaj więcej zabawy w tym.
Tak.
Paradiso, o, takie tam teges, nie?
Ale większa jednak jest, y, prawo, prawdopodobieństwo jednak jest w tych większych niż w tych mniejszych.
Mechatrony. Tu, o, pyk, pyk, pyk. No ta, no tak, tego.
No.
Takie, próbujemy, test, próbujemy, testujemy, wy, abyście wy nie musieli, to my to robimy.
Tak, robimy to za was.
No. Robimy to za was albo dla was.
<laughs>
No.
Tak, a tu są tak, tu są krzyżóweczki, które już żeśmy sobie odkryli akurat, nie?
Mhm.
I tutaj mamy, y, w krzyżóweczkach żeśmy wydrapali trzydzieści pięć złotych.
No to, to już jest odkryte.
W tych.
Tu już nie trzeba za wiele robić.
Tak, tak, tu nic.
Tak? O, piąteczka. W skrócie.
Bo Dario myślał, że nic nie ma, a tu się okazało, że coś jest i trzeba było szukać.
Tutaj nie ma. To myślałem, że nic nie ma, a się okazało, że jest. Bo coś tam nie dodrapnąłem. Tu jest o, to tam też coś, jakieś trzy słówka, tu trzy. Aha, to była nawet dyszka tu była.
Tu jest dyszka. No, tu jest trzy słówka
Tu był trzy słówka, czyli piąteczka. Tu A A, tu też piąteczka. Tu A też piąteczka. I A też piąteczka.
i tu też piąteczka.
Czyli piąteczki do wygranej.
Powiem tak, Dariowi dało w Paradiso, mi tam chyba jedno tylko, a on miał dwa.
Pyk. Tak, mi w Paradiso to już jest odkryte H, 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 się śmiało. I F, F i A.
Tak, i wyszło nam osiemdziesiąt złotych.
Tak.
Czyli w tych takich na razie mamy sto piętnaście.
piętnaście i dwadzieścia pięć, czterdzieści.
Ja.
Ja dziołcha. trzydzieści.
siedemdziesiąt. I tu jest dyszka. Tu, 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 tym, tym, tym.
Tu, tu, a tu.
Pokaż paluszkiem. Tak. <clears throat> Dobrze.
Także tak to wygląda.
No, tak to wygląda.
Tu są od Daria.
Te, te odrzucimy. Te grube, grube nie dają, co nie dały.
Tu są od Daria, co on sobie tam musi tu dodrapać.
<laughs> Ja sobie dodrapnę.
Bo tu mamy, o, tu mamy w chemiku. W chemiku mamy, tu mamy bonusik.
Bonusik.
A ja mam bonusik w powiecie.
No. Tak. No i teraz czyńmy, czyńmy, czyńmy to.
Także możesz, kochanie, sobie odkrywać swoje.
A, a przygotować jakieś dwie zdrapki inne bo do tego jeszcze? Bo tak tu machniemy.
Aha, no to dobra, no czekaj, czekaj, coś wyciągnę, co byś chciał na przykład.
Wiesz. No. Idź do szuflady. Ja se tu, ty się już tam tego, a ja tu już yy, robię yy, scenę.
Idę. A ja tam wybiorę coś ciekawego.
Daj coś fajnego. A co? A co? Jak już stukło sześćset, bo brakuje ten, no to nie brakuje, już jest. Muszę sprawdzić. O, widzę, co to ma.
A może żabkę szczęścia?
Dawaj. A co, po ile ona jest?
Po pięć złotych.
Po pięć złotych. Dawaj, na bogato. A ja tu otwieram, skarbie, otwieram chemika.
Otwórz chemika i...
Bo pamiętaj, chemiku młody, i tutaj taka nauczka ze szkoły, wlewaj zawsze kwas do wody.
Nie na odwrót, bo będzie boom.
Tak jest, bo jak wlejesz wodę do kwasu, to masz wybuch, tak samo jak do gorącego oleju. dziesięć złotych.
Uhu!
Wow, I feel good. O, O, O. To się na pewno zgadza, bo jest O, O, czyli tak, dziesięć zeta, super.
No, leć.
Ja mogę w szkole uczyć.
Leć dalej, leć dalej.
Ale kto by wytrzymał?
O Jezu, <laughs> chyba nikt. Wszyscy by się wypisali.
<laughs> Ze mną. Kto by ze mną wytrzymał? Ja bym tylko gadał przy tablicy i nikt więcej.
No.
<laughs> Nie? Uwaga, uwaga, uwaga. Piątka, zwrocik, zwrocik.
Piąteczka.
Jakie to jest podniecające takie otwieranie.
Jak już wiesz, że coś jest, no nie?
Już wiem, że już coś jest, tak i takie.
Uhuhu.
I co tam jest, i co tam jest, i co tam jest. I nagle uuu, uu.
Ile będzie, ile będzie.
I nagle brzuch, albo słabo, albo ten. No dobra. Tam mieliśmy tylko jedną linię, tak.
Tak.
Tutaj mamy jedną, też jedną, dobra.
Też jedną masz.
Tu była zdrapka o numerze jedenastym. Zdrapki były różnie brane. O, też piąteczka, czyli powtórzy się tu B B.
Pięć. B B.
B B.
B B B.
B B. Oj, gdzieś mi ucieka ten.
Next one.
Tu mamy jedna linia, to już to samo jest.
Tak. I piąteczka.
Ach, ale mnie to zaskoczyło? Ja spodziewałem. Czekaj, czekaj, tu coś nie gra bez R R.
R, R, R.
R R tu jest.
No to mi się chce, bo to twoje zdrapki, to ty żeś coś tam przeoczył.
A, bo tu przeoczyłem, przepraszam Państwa. Tu przeoczyłem.
A, dwa linie są. I co mamy? I dyszka. Uhu.
Dyszka.
Widzisz, widzisz.
A jacha. Ja wiedziałem, że gdzieś są dwie i nie zauważyłem, że tutaj. No, jest R R.
Lecimy, lecimy. <clears throat> Co tam dalej, co tam dalej? Tu też masz dwie, patrz.
Tu są dwie. Tadam, tadam. Od dołu lecimy. Ta, piątka, dobrze. No i piątka, dobra, czyli R R.
Pięć i pięć. Czyli dyszka.
Pisz tam, podsumowuj.
No, pod, podsumowuję.
Tak jest. Było tych, trochę było, dużo było przegranych, wiadomo, więcej niż wygranych.
Tu też masz dwie, patrz.
Statystyka się musi zgadzać. Tu jest tak.
Jedna linijka.
Ach, piątka, no kurczę, i tu jeszcze. Ach, i piątka, R R.
I dyszka. Ciesz się, że coś w ogóle.
Jest, no tak, tak.
<laughs>
To zawsze coś. A, a co można tu mieć więcej? No mogłoby sypnąć tam z siedemset pięćdziesiąt, nie?
No, nie obrazilibyśmy się, absolutnie.
No. A, no. A nie tam. Ostatnia, może mnie tu zaskoczy coś. To jest jedna linia.
Tak. Jedna linia i co cię zaskoczy czym?
O, piątką mnie zaskoczyło.
Piątką! Ło!
Czyli B B.
To jest pięć. No to na razie mamy sto siedemdziesiąt złotych.
Tak.
Teraz y, ja swoje odkryję, kochanie.
Dobra, dawaj. Wskakujesz?
Tak, dawaj. Okej, moi kochani.
Lecisz, lecisz.
To patrzymy, co ja tutaj mam w powiecie.
Trzymam cię za kciuki.
Trzymasz mnie za to dawaj. <laughs> Trzymaj mnie za kciuka.
Trzymam, trzymam.
I co mamy? Ja mam dyszkę.
Uuu, uuu, uuu.
Uuu, w bonusiku mam dyszkę. Dodawaj tam, dodawaj. To już mamy sto osiemdziesiąt.
Czekaj. E?
No. O, o, o jest. O, o, o.
A mogę ten, bo przecinek mi się wbił. Tu jest, dobra, zero. Dodać. No.
Mamy, to mamy dyszkę. Tu.
No, pięknie.
<clears throat> Tu, moi drodzy, a jeszcze sobie nie, nie dodrapałam dwóch symbolików.
Pięknie.
Zobaczymy.
A bo już coś tam miałaś, nie? Jakąś linkę, no.
Ta. I co tu mamy?
Dwie linki miałaś tam.
Dwie linki mam. Tu mam le leżaczek mam.
I co masz teraz? Leżaczek, super.
Leżaczek i tu więcej i tu mam leżaczek.
Zobacz więcej. Tylko przesuwaj, żeby widzieli ludzie, bo tu jest ekran do przesuwania.
A, aha, a dobra, dobra. Tu mam leżaczek był i tu mam leżaczek. Tu by się tak przyda.
O.
Lepiej jakby był arbuz, bo by mi zrobił tutaj pięknie więcej linii, ale nie mamy arbuza, mamy piłkę.
No pewnie, jeszcze czego. No. Piłka ci musi wystarczyć. Ale masz trzecią linię.
A, piłkę? Z piłką?
Tak.
O, patrz, faktycznie.
Wow.
Uuu, czwartą nawet, bo mamy dwie tu i dwie tu.
Uuu, czwartą? Raz, dwa. Ale masz drapę. A co to za numer drapy?
Trzydzieści. Trzydzieści.
Zazdraszczam.
Zaraz, patrz, patrz, patrzymy, co tu mam.
Sto.
Ta, pięć.
Nie, pięć.
Pięć.
Dobrze. Do góry. Tak, tak.
<laughs> I tutaj mamy pięć i pięć.
No to dwie dychy.
I mamy dwie dyszki.
Pięknie.
Dodawaj tam, kochanie, dodawaj.
Pięknie. Dodaję dwie dyszki.
Dodawaj dwie dyszki i co tu mamy za L L L.
No pięknie. Tu L L L.
Mamy L L.
No pewnie się zgadza, pewnie się zgadza.
Mamy L L.
Dobra, to tutaj patrzymy. Tutaj mam jedną linijkę, tylko tutaj, o, w tym miejscu. I co nam da ta linijka?
dziesięć. Trzymam dziesięć. pięć.
Pięć. Pięć. No niestety pięć, tylko B B.
No dobra. B B.
Mamy B B. Dodaj pięć. Nie zapominaj tam się, nie opierdzielaj.
Dobra. Dobrze, jest zapisane.
Tu, tu mamy linijkę, kochani.
Tak, do ekranu.
I piętnaście!
Pięknie.
Uuu.
O!
Może być? Może być piętnaście.
Uuu, może być. Może być.
Może być piętnaście. Uuu.
Ale żeż to kurczę się ten.
Czy tu co mamy?
Co to za... za... A, A, A?
A, A, A. Nie wiem, może.
Nie wiem.
Zobacz na tej twojej ściądze.
E, ściąga.
Nie ta.
E, nie wiem, gdzie jest kółko.
To drugie kółko.
Tutaj. A, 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 ale nie to A.
To jest siedem zero dziewięć, ale chyba nie mamy tego siedem zero dziewięć. Nie spisałeś sobie.
Nie spisałem.
No uwierzmy na słowo.
Nieprzygotowany. Dobra.
Powinno być A A A i mamy piętnaście.
Muszę je spisać, te super linie.
Dodałeś piętnaście?
Tak jest. Dodałem piętnaście.
Dodałeś piętnaście. A ja tu mam tak, patrzcie.
Też masz linię, linię, linię i koniec.
Jedną linię, jedną, drugą linię i koniec. Dwie linie. Dwie linie, ale zawsze fajnie.
Dwie linie. Odkrywaj. Pięć.
pięć i pięć.
Piknie. Dziesięć.
Dyszka.
Dodajemy.
Dyszka, czyli mamy R R R, tak?
Powinno tak być.
R R R, tak. No bo A A było piętnaście, czyli dyszka R R R, tak.
No ja miałem R R. Tutaj zobacz sobie niżej. Eee, tu. No.
Nie, to B B B. L B B B, ale miałeś R R R, tak, tak.
No.
I było dyszka.
No dokładnie. Dyszka R R.
Bosko. I tu mamy ekstra linię, jedna ekstra linia.
Eee, tak. Tak. Lubimy ekstralinię.
Tylko jedna.
Fajnie się zdrapuje.
I jest tylko... Jeszcze nie dorwałam różowych.
Nie ma u nas. Nie ma u nas.
Muszę, nie wiem, nie wiem gdzie mam szukać.
Nie ma u nas.
Będę szukać, jak będą, to będziemy mieli różowe.
Pykaj.
I dwie dychy.
Uuu.
Uhuhu, to mamy dwie dyszki.
No to dwie i pół stówki równo. dwieście pięćdziesiąt złotych.
D D D.
Skarbie.
Także wydrapaliśmy w weekenda dwieście pięćdziesiąt złotych.
Żeśmy walnęli. Ale ile żeśmy wydali? <laughs> Nie wiem.
Ech, nie, nie, nie liczymy tego już.
<laughs> Nie liczę. <laughs> Nie liczymy. <laughs>
Dobra, no to przyjdziemy z żabeczką.
Dobra. Dawaj ropuchę.
Tu mamy dwie żabeczki.
Dawaj ropuchę.
Dobra, masz czterdzieści dziewięć, a ja sobie wezmę trzydzieści pięć, bo ja kojarzę, młodsza jestem.
Obojętne. Dobrze. Dawaj ropuchę do góry. Kom- orientuj się.
Kumku, kumkuma damy. Kumkum ostatnio nam dał, no nie?
Tak.
Kumkum nam dał.
Bywało, że dawały.
Kumkum nam dał, to zobaczymy co dzisiaj.
trzy, trzydzieści cztery, piętnaście, dwadzieścia cztery.
Dobra, gdzie tu mam szukać? Gdzie tu mam szukać? Tu szukamy i mamy cztery. cztery, jeden, siedem, dwadzieścia trzy i dwadzieścia pięć.
Jak trzyma w napięciu ty.
Niestety nic.
Bo to jest mało ich tak do zdrapnięcia, nie?
trzynaście, ta.
Tych liczb.
Pie- jest piętnastka!
Jest! Yeah!
Uhu!
Oh yeah! Oh yeah!
Yeah!
Oh yeah!
Tego się nie spodziewałam. dwadzieścia dwa. trzydzieści. Jest druga! <laughs> trzydzieści cztery.
No weź.
<laughs> Lubię tą żabę.
Oj, ty moja żabciu, ty moja żabciu.
Lubię, lubię tego kumkuma. Chyba go będziemy częściej drapać. I co my tu mamy?
Dobra, dajesz.
Pod piętnastką mamy pięć złotych i pod trzydzieści cztery mamy uhu, pięć złotych.
Piętnastka jest pięć, dobra, dobra. Pięć.
Czyli dodaj, kochanie, czyli mamy już dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt.
Super. Nie no, to już jest, to już po, poza turniejem.
Ach, dobra. No to mamy, dyszkę mamy, kochani.
Poza turniejem. Szczepnij trochę to, bo syfisz dookoła wszędzie wokół stołu, więc sprzątać trzeba.
To co, mam to też zdrapać?
Nie, nie zdrapuj, ja sobie zdrapnę, o tak z boku sobie tu usiądę.
<laughs>
Nawet nie będziemy się przesiadać. Weź mi tego twojego zdrapaka. O, ja się tutaj tak roz, ro, o, tu tylko ostrość i rozgarniemy sytuację.
Dobrze, trochę cię przesunę.
Tak, gdzie są te wygrywające? Jak już trafiliśmy wygrywające, to już będzie źle. dwadzieścia siedem, to sobie o tak przelecimy tu. Tak, czternaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem i szesnaście. O, tak to wygląda. No to lecimy od dołu. A ja cię zaskoczę.
Tu lecisz?
A co? osiem. U mnie górna linia będzie wygrywająca, ale się źle mi coś drapie to. dwadzieścia sześć. Łoboczek. Dziewiętnastka. Co jest tu?
To było? Dycha.
O, dyszka.
Jeden.
Oj, mi to twardo idzie tak. O, dwadzieścia osiem. Zaś oboczek. No teraz będziemy opornie.
Opornie. <clears throat>
Oboczek. Tu mnie oboczkami rzuca.
To tutaj też masz.
Zaś oboczek.
Teraz, teraz dwadzieścia sześć myślałam.
Dzień ob...
<laughs> Będzie, będzie. Jak tak oboczkami.
No, tutaj dwadzieścia pięć.
A tu co mamy?
Nie zapowiada się i oboczek, także tu wiadomo, że jest
siedemnaście. I też oboczek. No dzisiaj, ty kochanie, niestety twoja jest pusta.
tak, same łoboki R Q W. Tak. No nic, ty to masz szczęście w tych grach.
No nie zawsze, nie zawsze, ale, ale bywa, bywa.
Dobra, dawaj tapetę.
Na tapetę dawać? Dobra, to tu mamy te wygrane, tu mamy przegrane, tu jeszcze dorzucę te Paradiso i to. No także tutaj wydrapaliśmy w sumie dwieście sześćdziesiąt złotych, dwieście pięćdziesiąt przez weekend plus moja dyszka dzisiaj, żabki.
dwieście, jakoś tak. Tak. dwieście pięćdziesiąt złotych było z tym, no.
Tak. No a tu mamy tyle.
Jest czym iść do y, kolektury i wymienić na następne zdrapeczki.
Tak, a to sobie obkleimy ścianę.
Zaś jakiego filma zrobimy.
W, w ubikacji sobie zrobimy nowe kafelki. <laughs>
Chyba rozbijemy i sprzedamy, żeby było na nowe zdrapki.
No.
<laughs> Będziemy mogli...
Także
Yy, proponuję wytapetować pokój tymi zdrapkami. Sufit i cały ten jeden pokój wytapetujemy zdrapkami. A co? A co?
nie, nie stać nas?
Wygranymi oczywiście. Wygranymi, nie? <laughs> Wygranymi, nie zaniesiemy je.
<laughs> A to pewnie.
<laughs> No, <laughs> dobra.
<laughs> Także dzięki za oglądanie.
Jo, jo.
Buziaczki.
Papa.
Bawcie się z nami.
Dajcie suba, <laughs> łapka w górę.
Tak.
No.
Hejka, pa, pa, pa.